Przygotowujemy się do liturgicznego wspomnienia świętego Jana Pawła drugiego, które będziemy przeżywać dwudziestego drugiego października. W dniu, kiedy też będziemy wspominać inaugurację pontyfikatu świętego Jana Pawła drugiego. To właśnie wtedy papież powiedział głośno, wyraźnie: otwórzcie drzwi Chrystusowi, otwórzcie drzwi waszych serc dla Jezusa Chrystusa. Papież to osoba zawierzona Matce Najświętszej. W sposób szczególny ukochał Maryję i modlitwę różańcową. Na tym obrazie w naszym sanktuarium widzimy, jak w prawym ręku, w prawej dłoni trzyma różaniec, ale to nie jest przypadek, ponieważ na wielu różnych zdjęciach, filmach papież, Ojciec Święty jest ukazywany, jak modli się na różańcu, jak często rozdaje różaniec, jak też od innych otrzymuje różaniec, paciorki różańca. Przez to pokazywał miłość do tej modlitwy, a przede wszystkim ostatecznie miłość do Matki Najświętszej, która zawsze prowadzi do Syna, do Jezusa Chrystusa. W czytaniu z listu do Rzymian usłyszeliśmy: niech grzech nie króluje w waszym śmiertelnym ciele, poddając was swoim pożądliwościom. Nie oddawajcie też członków waszych jako broń nieprawości na służbę grzechowi, ale oddawajcie się na służbę Bogu jako ci, którzy ze śmierci przeszli do życia. Nie poddawajcie się swoim grzesznym pożądliwościom. Od chwili grzechu pierworodnego ludzkość zmaga się z różnymi słabościami, ze złem, z grzechem, ze słabą naturą ludzką, ze słabą naturą ludzkiego ciała. I z tym także zmagał się święty Paweł, apostoł narodów, o czym w innych miejscach wspominał. Ale jest ktoś, kto oddał się całkowicie na służbę Panu Bogu. Ktoś, kto właśnie został w sposób szczególny przez Pana Boga wybrany i zachowany od grzechu. To jest Matka Najświętsza. Ona jest niepokalaną, ona jest najczystszą. Nie jest skażona żadną rysą, żadną zmazą grzechu, zła. Właśnie przez tę wyjątkowość zachwyca nas, pokazuje nam, że jest z jednej strony podobna do nas jako człowiek, jako kobieta, ale też jest wyjątkowa. Wyróżnia się właśnie tą szczególną czystością duszy i sumienia.
I papież w dokumencie Rosarium Virginis Mariae odnosi się do modlitwy różańcowej. Wczoraj była mowa o tym, że papież zachęca, aby odmawiając różaniec, modlić się na różańcu, przeżywać te tajemnice z życia Chrystusa, niejako streszczenie Ewangelii przeżywać oczyma Matki Najświętszej. Wyobrażać sobie, jak Maryja wtedy patrzyła na Jezusa, gdy był dzieckiem, potem gdy dorastał, gdy już był dorosły, przy męce, przy zmartwychwstaniu. Jak Matka Najświętsza przeżywała każdy moment z Jego życia, co przeżywało jej matczyne serce. I w taki sposób zachwycać się nad postacią Jezusa Chrystusa, Jego życiem i też nad tym, co dla nas ostatecznie Pan Bóg w swojej miłości przygotował. I też w tym dokumencie papież odnosi się do charakterystycznej metody, czy, czy właśnie tego, na czym polega modlitwa różańcowa. Jan Paweł drugi tak napisał: Różaniec proponuje charakterystyczną metodę medytacji tajemnic Chrystusa ze swej natury sprzyjającą ich przyswajaniu. Jest to metoda oparta na powtarzaniu. Dotyczy to przede wszystkim Zdrowaś Maryjo, powtarzanego aż dziesięciokrotnie przy każdej tajemnicy. Powtarzając powierzchownie, patrząc powierzchownie na to powtarzanie, można by traktować różaniec jako praktykę jałową i nużącą. Jednak do zupełnie innych wniosków na temat koronki można dojść, kiedy uzna się ją za wyraz nigdy nienużonej miłości, nieznużonej miłości, która ciągle powraca do ukochanej osoby z gorącymi uczuciami. Patrzeć na różaniec, na to powtarzanie tych zdrowasiek, jako na okazywanie miłości do osoby ukochanej z gorącym uczuciem. I na pewno jest tak, że żona lubi słuchać komplementów od męża, mąż także lubi słuchać miłych słów od swojej małżonki, jedni może trochę częściej, inni rzadziej. Dzieci także yy, bardzo sobie cenią słuchanie od swoich rodziców takich słów uznania, pochwały, dowartościowania, szacunku i ostatecznie miłości. Człowiek tego potrzebuje. I też dlaczego właśnie tyle razy to się powtarza? Też papież w tym dokumencie wskazał na dialog Pana Jezusa ze świętym Piotrem. Po zmartwychwstaniu Chrystus pyta Piotra, czy miłujesz mnie? I pyta go o to trzy razy. Tak, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Ciebie kocham.
A liczba trzy w Biblii oznacza peł- pewną mnogość, wielokrotność, jakąś pełnię. Zatem Chrystus pragnie to słyszeć wielokrotnie od świętego Piotra. Tak, Panie, ja Ciebie kocham, ja Ciebie miłuję. A to, że Ciebie kocham, to znaczy, że jesteś dla mnie ważny, że pragnę moje serce poświęcić dla Ciebie. I tak samo właśnie powtarzanie wielokrotnie tego Zdrowaś Maryjo jest niejako adorowaniem Matki Najświętszej, mówieniem jej komplementów jako naszej mamie, jako ukochanej mamie, która została nam dana na Golgocie. Jest to także zachwyt i zdumienie właśnie nad tym, kim jest Matka Najświętsza, jak została niesamowicie, niezwykle wyposażona, w jakie dary, łaski i jak szlachetnie wybrana. I w tej modlitwie odnosimy się do tego, że niebo adoruje Matkę Najświętszą i nad nią się zachwyca, a także ziemia zachwyca się nad Maryją. Powtarzamy te słowa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. To właśnie Archanioł Gabriel w imieniu nieba, jako posłaniec niebios, oddaje cześć Matce Najświętszej. Bądź pozdrowiona, witaj Maryjo, jesteś pełna łaski, pełna łaski. Tak pięknie i w taki sposób pełny przez Boga obdarowana. Co to znaczy, że jest pełno łaski? Że nie ma w niej żadnego grzechu, zła. Jeżeli mamy jakieś naczynie czy jakiś pojemnik wypełniony pe- pewnymi jakimiś tam przedmiotami, idealnie do brzegów zapełniony, to jeżeli chcemy da- dać jakiś inny przedmiot, musimy wyciągnąć jeden przedmiot z tego pojemnika, żeby zmieścić tę kolejną rzecz. I tak samo Matka Najświętsza była pełna Bożej łaski, dobra. To znaczy, że nie było już miejsca na zło, na grzech. I żaden człowiek nie dostąpił takiego wybrania i takiej czystości duszy jak ona. I właśnie niebo zachwyca się, zdumiewa, jaka ty jesteś piękna w tej swojej czystości duszy, sumienia. Jaką stałaś się piękną szkatułą dla największego skarbu, dla Jezusa Chrystusa, który zamieszkał pod twoim sercem, jakim stałaś się przepięknym, drogocennym tabernakulum. Chrystus w tobie zamieszkał. Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Niebo zachwyca się nad Matką Najświętszą. I potem Elżbieta w imieniu całej ludzkości mówi: błogosławiona jesteś między niewiastami. Błogosławiona to znaczy szczęśliwa, ponieważ żadna kobieta od początku do końca świata nie stała się matką Syna Bożego, tylko ty, Maryjo. Tylko ty, jedna, jedyna wybrana. Dlatego możesz być tak szczęśliwa, błogosławiona. Czasami różne osoby Przy rozmowie mówią tak do mnie, a to pewnie księdza mama jest szczęśliwa, bo ma y, syna, który jest y, księdzem. A ja mówię, a jeszcze mam starszego brata, który jest księdzem. A to jak ma dwóch synów księży, to, to musi być naprawdę już szczęśliwa. Myślę, że też tak inni księża słyszeli, być może od różnych osób właśnie odnośnie swoich mam, że ona musi być szczęśliwa. Ja mówię, nie wiem, proszę pytać mojej mamy, ale ufam, że jest szczęśliwa. A jak szczęśliwa musiała być Matka Najświętsza i musi być błogosławiona, to znaczy szczęśliwa. Czyli to jest komplement i błogosławiony owoc żywota Twojego, kto? Jezus. Jak szczęśliwy, błogosławiony jest Jezus, skoro ma taką wspaniałą matkę. I to jest mówienie komplementów, takie właśnie powtarzanie w tym dziesiątku dziesięć razy. I niebo zachwyca się nad Matką Najświętszą i ziemia. <clears throat> I patrząc, jak drogocenną perłą w koronie królewskiej Boga Ojca jest Matka Najświętsza, to właśnie ją wzywamy do wstawiennictwa o pomoc. Módl się za nami grzesznymi teraz, w tym momencie, dzisiaj, dwudziestego października, w tym, co dzisiaj przeżywamy, nasze rodziny, nasze miasto, ojczyzna, teraz i w godzinę śmierci naszej i w tym ważnym momencie, którego daty jeszcze nie znamy, ale który przyjdzie wtedy, bądź przy nas jako Matka Miłosierdzia i jako brama niebios, która będzie się za nami wstawiała. I w kościele w Woli Niżnej, w cerkwi, w głównym ołtarzu jest ikona Matki Najświętszej, która ma złożone dłonie, ręce, oczy wpad- ukierunkowane w stronę nieba i modli się. Czyli Matka Najświętsza modli się za nami teraz i tak samo jak teraz będzie się modlić, o to prosimy w godzinę naszej śmierci. I właśnie w taki sposób należy z takim sercem przeżywać te zdrowaśki. I papież jeszcze wskazuje, jak należy odmawiać różaniec, w jakiej kolejności. Znamy tę kolejność, ale, ale też papież uzasadnia to. Najpierw trzeba zapowiedzieć oczywiście tę tajemnicę różańcową, na przykład zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. I też papież zachęca, jeżeli to jest możliwe, żeby też pokazać jakiś obraz, ikonę, być może czasami są jakieś freski w kościele czy scena zwiastowania, aby właśnie poprzez naszą wyobraźnię ta tajemnica biblijna, tajemnica naszej wiary lepiej dotarła do naszego serca.
Też papież zachęca, żeby były jakieś rozważania dotyczące danej tajemnicy, najlepiej jeżeli są oparte na Biblii, na Piśmie Świętym, ponieważ to wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Papież też zachęca, jeżeli jest to możliwe, żeby potem zostawić chwilkę na milczenie, na taką właśnie y, kontemplację Słowa Bożego w ciszy. Potem mamy modlitwę Ojcze Nasz, to znaczy, że ta modlitwa nie jest skierowana do Matki Najświętszej jako bogini, nie. Matka Najświętsza prowadzi nas do Syna, a razem z Synem do Boga Ojca. I wszystkie modlitwy idą ostatecznie do Ojca. Matka Najświętsza niczego nie zabiera dla siebie. Cała ta chwała idzie ostatecznie do Boga Ojca. I mamy te właśnie zdrowaśki. Modlitwa maryjna, niebo i ziemia adorują, adorują Maryję, a przez nią Jezusa. W centrum tej modlitwy pozdrowienia anielskiego, modlitwy Zdrowaś Maryjo, jest Jezus i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. I potem jest druga część, to znaczy się, że ta modlitwa jest chrystocentryczna. Tak jak w sercu, w centrum życia Matki Najświętszej był, był Jezus Chrystus, tak samo w centrum modlitwy różańcowej jest Jezus Chrystus. I potem mamy doksologię chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, która jeszcze raz zaznacza, że celem tej modlitwy jest ostatecznie Bóg w Trójcy Świętej jedyny. I tak jak źródłem modlitwy jest Pan Bóg i ostatecznie celem modlitwy jest Trójca Święta. Papież też zachęca do różnych aktów strzelistych. Na przykład odmawiamy często tak zwaną modlitwę fatimską i w tych aktach strzelistych także polecamy różne nasze intencje, prośby, jakieś y, sprawy. Papież też zaznaczył, że w różnych regionach na świecie w sposób różny rozpoczyna się różaniec, ale najczęściej wyznaniem wiary. Wierzą w Boga Ojca. Przez to właśnie odnosimy się do tajemnic naszej wiary i prosimy ostatecznie, aby nasza wiara przez tę modlitwę była umocniona. Od samego początku właśnie na to zwracamy uwagę. Chcemy wypraszać łaskę silnej wiary, osobowej relacji z Matką Najświętszą, z Panem Jezusem, z całą Trójcą Świętą. I też papież zachęca, aby pod koniec zawsze modlić się w intencjach wyznaczonych przez papieża, przez Ojca Świętego. Na każdy miesiąc papież jakąś intencję wyznacza i przez to zawierzamy cały Kościół. I tą modlitwą obejmujemy całą wspólnotę Kościoła. Amen.